Your papers, please. You'll go no further until you have your papers. Your papers, please. You'll go no further until you have your papers.
Po nieudanej próbie przedarcia się przez granicę, RemuR postanowił zwiedzić okolicę. Napotkał na swej drodze rosyjskiego partyzanta.
Witaj. Nie. Nie posiadam przepustki, żeby się dostać. Sam jestem rebeliantem. Poluję tutaj w okolicy na tych niemieckich szwajnenów. Chodziłem po tych krainach. Wzdłuż i wszerz. Niestety nie mam tej przepustki, którą żądasz ode mnie, więc nie pomogę ci. Wiem, że Dżonson na wzgórzu tam potrzebuje czegoś. Zapytaj się go, może on ci pomoże, ale czekaj, mam coś dla ciebie.
Tak więc Filipos udał się na wzgórze do Dżonsona. Jednak na swojej drodze napotkał bandę złośliwych trolli, którzy nie przywitali się.
Die, Fetcher! Pathetic creature.
Tak więc Filipos po pokonaniu bardzo złych trolli udał się na wzgórza, aby spotkać Dżonsona, który może pomóc w jego misji. Wyszedł na bardzo piękną polanę. A co to? Siedzi Dżonson na ziemi. Domyślam się, po co przychodzisz. Jednakże potrzebuję sera i kiełbasy. Gdy mi to przyniesiesz, będziemy mogli porozmawiać o interesach.
A więc Filipos udał się na poszukiwanie sera i kiełbasy, aby móc dać je człowiekowi ze wzgórza, aby ten pomógł
Greetings. It would be a pleasure to train you.
do innego terenu. Przemierzał niezliczone kraje, straszliwe bestie, potwory.
To znowu ty. Czego chcesz? Nie. Nie, nie mam kiełbasy, co? Nie potrzebuję. Żywię się korzeniami. Rosną gdzieś tutaj w okolicy, więc nie wiem. Może chciałbyś spróbować. Jeżeli chcesz, za pięć dukatów nauczę cię wydobywania korzeni.
I znowu wielkości
Witaj, przybyszu.
A więc witaj, przybyszu. Wiem, czego ci potrzeba. Mam ser i kiełbasę. Jednakże potrzebuję korzeni dla moich magicznych wywarów. Zdobądź mi je, a wtedy pomogę ci w twojej wędrówce. Teraz bywaj, nie mam ci już nic więcej do powiedzenia. Stop.
Pan korzeniarza?
Stop.
Czy może wreszcie dostanę dwa korzenie?
Mogę dać ci dwa korzenie, jednak potrzebuję pieniędzy. Jeden korzeń za pięć dukatów. Przynieś mi je, a dostaniesz swoje korzenie. Przyjdź jutro, gdyż dzisiaj nie mam na razie żadnych. A więc przychodzisz tu znowu. Masz pieniądze?
Owszem, mam twoje dziesięć dukatów. Poproszę dwa korzenie.
Dobra, kręci dalej. Dziękuję ci. Idź swoją drogę. Byś tam, scena następna. Idziemy.
Witaj, przybyszu. Czego potrzebujesz?
Chciałem od ciebie ser i kiełbasy za dwa korzenie.
Oto twój ser i kiełbasa za dwa korzenie.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. Nie jesteś przybyszem.
A więc Filipos udał się do Dżonsona. Zdobył ser i kiełbasę, więc mógł je wymienić na coś użytecznego w swojej misji.
Dzień dobry. Witaj. Mam dla ciebie ser i kiełbasę. Daj mi moje dokumenty.
A, widzę, że dobrze robi się z tobą interesy. Mogę pomóc ci w twojej podróży. Mam tu dokumenty, które być może pomogą ci przejść przez Straż Graniczną. Weź je i idź w pokoju.
Dziękuję. Proszę.
Dziękuję ci za ser i kiełbasę. Bywaj zdrów, przybyszu.
Your papers, please. Great. I'm sure you'll fit right in.
Well done, mortal. You have preserved the integrity of my wager with Sheogorath.